Powiedz mi tak z perspektywy środkowego, no bo dzisiaj po drugiej stronie na pewno jedni z najlepszych w lidze. No z jednej strony na pewno ta poprzeczka była wyżej zawieszona, ale z drugiej pewnie to też jest taki, powiedziałbym, miły akcent, kiedy można rywalizować z tymi najlepszymi.
Na pewno tak, no mecz jak mecz, no tam akurat środkowi powiedzmy, że no oczywiście bardzo, bardzo dobrzy, aczkolwiek tutaj to Newty na pewno robi bardzo dużą robotę i bardziej taka rywalizacja środkowy rozgrywający myślę, że dostarcza jakiegoś smaczku. Aczkolwiek na pewno tak, no i Wiśnia i Bieniu zagrali dzisiaj dobre, dobre zawody, więc no na pewno to oni byli górą, jeżeli <laughs> mówimy o jakichś tutaj pojedynkach.
No dobra, to zapytam w takim razie o tą kwestię wyjazdów, no bo teraz kilka spotkań wyjazdowych przed wami. Dla was to jest tak naprawdę jakaś większa różnica, że tych wyjazdów jest ciurkiem pod rząd więcej niż zazwyczaj?
No na pewno fajnie jest też czasami zostać w domu, tak? Jednak mamy wszyscy rodziny i na pewno te wyjazdy to nie jest optymalne. No i też u siebie gra się najlepiej, tak? Nasi kibice, nasza sala, na której trenujemy, jesteśmy przyzwyczajeni, no ale taki mamy terminarz, taki mamy grafik, nic z tym nie możemy zrobić. No parę wyjazdów przed nami. Następny mecz tutaj z Lotosem, także postaramy się, aby do tego meczu z Lotosem tutaj zdobyć jak najwięcej punktów na wyjazdach.
No to ostatnie pytanie w takim razie o kibiców właśnie. No dzisiaj trochę więcej niż zazwyczaj się ich pojawiło, no i dopingowali was od pierwszego do ostatniego punktu, to chyba też ważne wsparcie.
Tak, na pewno tak. No jak na wtorek to naprawdę ja osobiście byłem pod wrażeniem, że tylu kibiców aż się zjawiło, no bo to taki dzień powiedzmy nieszczególny, jeżeli chodzi o frekwencję na pewno. Na pewno czuliśmy ich wsparcie, no też na pewno dali się troszeczkę porwać emocjom, bo jednak akcje były długie, przedłużane, dużo obron, dużo, dużo no, takiej czystej siatkówki, tak? Więc na pewno myślę, że spotkanie, pomimo tego, że no przegrane, mogło się podobać.
To był Piotr Hain, środkowy Cuprum Lubin.